Oto napój, który usunie cukier z Twoich żył i sprawi, że złe krążenie zniknie bez konieczności zażywania tak wielu tabletek. Dodaj to wideo do zakładek, zanim zniknie. Użyjemy hojnej łyżki rozmarynu. Możesz użyć go świeżego lub suszonego. Rozmaryn podnosi poziom insuliny i obniża poziom glukozy. Dodatkowo użyjemy kawałka kurkumy. Kurkuma poprawia wrażliwość na insulinę i skutecznie obniża wysokie ciśnienie krwi. Zanim jednak będziesz kontynuować, nie zapomnij napisać dziękuję w komentarzach i zasubskrybować kanał, aby mnie wesprzeć. Następnie weź dwie laski cynamonu. Cynamon jest znany ze swojej zdolności do wspomagania regulacji poziomu cukru we krwi. Te składniki razem zawierają cenne przeciwutleniacze, które są ściśle związane z poprawą funkcjonowania układu odpornościowego, tego właśnie, który odpowiada za ochronę naszego organizmu przed wszelkimi zewnętrznymi patogenami. Częste spożywanie pomaga również w utrzymaniu prawidłowego i dobrego krążenia krwi. Dodaj dwie szklanki wody do rondelka, a następnie umieść w nim wszystkie składniki. Gotuj przez około dziewięć minut. Możesz teraz nalać sobie szklankę naszej mikstury. Cukier w twoich żyłach znacznie się zmniejszy. Skomentuj tak, jeśli cię to interesuje i obserwuj mnie po więcej cennych porad zdrowotnych.